Pinki i mózg, tak?
Tak.
Zdobywają świat.
<laughs> Tak, dokładnie. A kto jest Pinky?
Nie wiem, ty. Bo trzymasz mózg w garści.
Mhm. Okej. Ja pewnie dostanę ten ochrzan od babci za ten film, nie? Powie, że nie, nie tak wyrabiałeś to ciasto. O, trudno się mówi, nie? Dobra, ciasto mamy już ładnie wyrobione. Łapiąc je sobie w rączki. Proszę bardzo. I oczywiście zostaje nam odrobina esencji miłości tutaj w środku, czyli że potrzebujemy wody. Ale się jebno... No kurwa.